Hejka, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać kartkę świąteczną na Wielkanoc, którą możecie komuś podarować. Aby coś takiego wykonać, potrzebujecie dwie kartki, jedną dowolnego koloru, a jedną białą, klej, nożyczki, jakiś marker, ołówek i długopis, widelec oraz włóczki. Na białej kartce rysujemy królika, a następnie go wycinamy. Kolorową kartkę składamy na pół. Teraz bierzemy wyciętego królika i smarujemy go klejem, a następnie przyklejamy go do kartki. Za pomocą widelca i włóczki robimy pompon. Kiedy pompon już jest zrobiony, przyklejamy go do królika w taki oto sposób. Następnie robimy napis Happy Easter. Potem jeszcze ten napis poprawiamy markerem. Tak prezentuje się ta kartka. Do zobaczenia w następnym filmie. Wesołych świąt!